Najpilniejszym i najbardziej spektakularnym ruchem Trumpa może okazać się zapowiadana przez niego w kampanii wyborczej renegocjacja układu atomowego z Iranem. Ta zawarta w 2015 roku umowa zawiera mankamenty umożliwiające Persom ekspansję terroru w świecie arabskim i rozbudowę arsenału rakiet balistycznych zdolnych do przenoszenia głowic jądrowych. Wymuszenie ustępstw na mułach wymagałoby zapewne zwiększenia zaangażowania militarnego USA w Zatoce Perskiej, zaś Izrael wziąłby na siebie działkę z libańskim Hezbollahem, służącym Iranowi do podbojów w Syrii. W naciskach na Iran powinna też uczestniczyć Europa, co może okazać się dla niej sprawdzianem intencji wobec nowej administracji USA. Na razie ci sami eurokraci, którzy wyśmiewali kandydaturę prezydencką Trumpa, łudzą się teraz jak dzieci, że nie spełni obietnic składanych w kampanii wyborczej. <laughs>